3, 4, start. To ruszamy. Kolejny odcinek. Śmiech. Najlepsze lekarstwo. To, żeby dodać pikanterii, może żeby było bardziej śmiesznie, opowiem kawał. Żeby było śmieszniej, to jest to pierwszy raz opowiadam kawał. Trzymam za siebie kciuki, żeby dla kogoś był śmieszny, żebym go nie spaliła. Kawał jest zarąbisty, w razie czego odsyłam do źródła. Ajahn Brahm opowiedział ten kawał. Kawał brzmi tak. Rozpoczynał się rok szkolny. Nauczycielka pyta pierwszoklasistę, jak nazywa się twoja mama? Śmiech. A twój tata? Uśmiech. To chyba żart, odpowiada nauczycielka. Nie, mój brat to żart, ja nazywam się Dowcip. Nie wiem, czy was to rozbawiło, <laughs> czy nie. Kawał powiedziałam. Troszkę tam zrobiłam swoją nową modyfikację, interpretację, ale summa summarum meritum jest. Czyli mamy śmiech, uśmiech, dowcip, żart. Zobaczcie, ile fajnych określeń, gdzie może się już nasza twarzucha uśmiechać. I teraz co? Wierzę głęboko, że pamiętacie. Jesteśmy takim zgranym teamem. Umysł, ciało i dusza. I jesteśmy kompletni i mamy 100% wszystkiego, czego potrzebujemy. I zobaczcie, jak to super działa. Wszystkie nasze spadki formy, wszystkie nasze jakieś doły, wszystkie kryzysy. Natura, wszechświat dał nam coś, czyli dał nam wszechświat śmiech, lekarstwo na całe zło. Coś, co jeżeli się śmiejesz, to powodujesz, że się uwalnia, odblokowujesz sobie jakieś zatory energetyczne, powodujesz, że twoje ciało, umysł stają się rozluźnione, dajesz sobie wysyp tych endorfin do mózgu, bo najciekawsze ze śmiechem jest to, że czy śmiejemy się tak naturalnie, czy to jest taki wywołany tak zwanie sztucznie śmiech, nasz mózg tego nie rozróżnia. Czyli on, czy śmiejesz się, bo sobie to sam jakąś tam, nie wiem, czynnością zastymulowałeś się, że pobudzić się do śmiechu i możesz być w największym dole, możesz mieć największe cierpienie. Jeżeli zaczniesz się chachać, to i tak wyrzucisz sobie te endorfiny, i tak poprawisz sobie nastrój, i tak poprawisz sobie ogólne samopoczucie. Także Witajcie już tak zupełnie, zupełnie na poważnie. Witam Was, wszyscy, którzy są. Jak widzicie, znowu przejeżdżam, tym razem z punktu B do punktu A. To jest ten sam dzień, trasa powrotna, Jastrzębie-Wrocław. Jadąc w tamtą stronę, nagrywałam stres, więc teraz taki odnośnik sprawdziłam, spotkałam, widziałam łosia. W Polsce pierwszy raz. Ja uwielbiam obserwować, przejeżdżając wszelkie pola, lasy, dróżki. Swego czasu bardzo dużo chodziłam po lesie, po jakichś parkach, w górach. Wszędzie to jest takie dla mnie, grzybów w ogóle jakoś nie kojarzę, nie kumam tematu, ale zwierzaki uwielbiam wyłapywać, wypatrywać. Widziałam już różne, różne zwierzęta, mniej lub bardziej popularne, ale łosia to widziałam pierwszy raz. Także no rewelacyjnie. Także potwierdzam, był to łoś. No a teraz wracając do śmiechu. Śmiech na szczęście coraz bardziej doceniany. Jesteśmy w XXI wieku i coraz bardziej mamy świadomość, że on ma dla nas takie dobrotliwe, taki jest dla nas taki dobry i taki pomocny i taki, no i taki nasz, i taki swój, i taki na wyciągnięcie ręki. Także pamiętajcie o tym, żeby śmiać się jak najczęściej. Ja pracuję w branży usługowo-sprzedażowej, jestem pośrednikiem nieruchomości. Bardzo dużo mam lat doświadczenia. Swego czasu, jak miałam jeszcze osoby, jak zatrudniałam osoby, to właściwie wszystkim osobom takie prosiłam, żeby wykonali takie ćwiczenie. Prosiłam ich, żeby zawsze do klienta wychodzili z uśmiechem na twarzy. Tylko żeby ten uśmiech nie był taki sztywny, sztuczny, to jest sposób na to, żeby przywołać sobie taki uśmiech naturalny. I zawsze prosiłam, zamknij oczy, wyobraź sobie, przypomnij sobie jakiś moment, kiedy byłaś szczęśliwa, szczęśliwy i poczekaj, pobądź w tej chwili z zamkniętymi oczami, w tej chwili radosnej i szczęśliwej i zobaczysz, że ta twarz sama ci się uśmiechnie, bo jeżeli przywołasz to miłe wspomnienie, to radosne wspomnienie, to wspomnienie, kiedy jest ci ciepło na sercu, to jedno, że się jak gdyby kąciki ust do góry podniosą i zrobi się taki uśmiech na twarzy, to tak naprawdę pojawi się też błysk w oku, bo ciało odtworzy Te nasze wspomnienie, te nasze wrażenie, te nasze emocje, te nasze uczucie i my jesteśmy przez to tacy cali, ciepli i radośni i otwarci. No wtedy chodziło mi, że do klienta, żeby to nie było tak, że taki, nie wiem, sztywna osoba, która, nie wiem, jakieś tam regułkami będzie opowiadać, tylko żeby to jednak było taki człowiek do człowieka. I tak samo my możemy sobie to zrobić. Możemy się sami do siebie, dla siebie uśmiechać i uśmiechnąć. Stojąc przed tym lustrem, mówiąc sobie, że akceptuję i kocham siebie, to może być zawsze z uśmiechem na twarzy. Możemy się z siebie pochichrać. Takie ciekawe ze śmiechem jest to, że jesteśmy w XXI wieku, mamy dostęp do każdej informacji na każdym końcu świata i teraz rewelacyjny temat śmiechojoga. Śmiechojoga, doktor Kataria jest pomysłodawcą, twórcą śmiechojogi. Śmiechojoga jest w tej chwili w ponad 100 krajach na świecie. W Polsce takim, myślę, że trochę ojcem chrzestnym śmiechojogi. Myślę, że bardzo duży wkład ma w to, żeby taką osobą, która ma wkład w to, żeby tych Polaków jednak, żeby nas rozśmieszać, to jest Jakub B. Bączek. Także zachęcam do jego lektury, do jego książki, którą napisał z doktorem Katarią, jego żoną, i tam jak gdyby porusza ten temat śmiechojogi. Zresztą w Polsce też są warsztaty, są osoby, które prowadzą. Poklikajcie sobie w internecie śmiechojoga, o co chodzi. Chodzi o to, żeby po prostu się śmiać. Codziennie znaleźć czas na to, żeby się po prostu śmiać. Sami do siebie, sami z siebie, z kimś, z bliskimi. Także pamiętajcie, że na całe zło, na wszystkie zło, nawet jak boli, to mniej boli, jak się śmiejemy. Można zrobić sobie takie rytuały śmiania się. Ja tak naprawdę no chyba się jednak nie powstrzymam i chyba to zrobię, <laughs> bo tak naprawdę film o śmiechu nagrywam po raz drugi. Widocznie Wszechświat uznał, że tamten jakiś był daremny, bo chociaż śmiech jest takim moim druhem, idealne słowo, śmiech jest moim druhem w mojej wędrówce przez życie, takim najbliższym mi druhem, zawsze obecnym. I rozśmieszają mnie naprawdę czasami jakieś no, prozaiczne sprawy, a rozchachają to mnie takie, że nie mogę się opanować. <laughs> <laughs> Sama na wspomnienia się śmieję. W każdym razie, chociaż śmiech jest taki ważny i takim ważnym druhem, to nagrałam filmik o śmiechu chyba jako drugi. Wówczas jeszcze miałam problemy z eksportem tych filmików na YouTube, czyli nie do końca tam rozumiem. No być może miałam słaby internet i te filmiki bardzo długo się eksportowały. I dlatego są takie różne rozpiętości między publikacją filmików, bo założenie moje jest takie, żeby nowy filmik był co 2 tygodnie, ponieważ tam miałam problemy z jakby wystartowaniem z pierwszym filmikiem, bo miałam słaby internet i ten filmik tak jakby się eksportował chyba z tydzień czasu, to później kolejny nagrałam i już myśląc, że on się będzie znowu eksportował tydzień czasu, to go już puściłam, on się wyeksportował zaraz, więc mamy tam 8 tygodni, nieważne. W każdym razie film o śmiechu nagrałam już kiedyś, to był taki film o dziwo, chociaż temat taki dla mnie zarąbiście fajny, przyjacielski, mój druh i kompan przez całe moje życie, w chwilach dobrych i złych, to ten filmik o śmiechu wyszedł mi taki 15-minutowy wtedy. Notabene byłam w tej samej sukience nagrywając ten filmik, wówczas w domu, więc nie była tam też moja córka 14-letnia, ona tam gdzieś mi przechodziła się w lewo i w prawo i ja tam faktycznie <laughs> chyba Wszechświat uznał, że on nie był udany, bo chociaż to był krótki filmik, 15 minut, uwierzcie mi, tydzień czasu czy dwa, ja go nie wyeksportowałam. Próba, próba, próba i kolejna, i kolejna. I w końcu powiedziałam sobie przy którymś razie, mówię, dobra, okej, jak tym razem się nie wyeksportujesz, to znaczy, że mam cię usunąć. Nie wyeksportował się, usunęłam go, wracam do tematu śmiech. No i tam właśnie było takie śmieszne, myślałam, że to jest taka może błazenada z mojej strony, ale jednak chyba zrobię jeszcze raz tą błazenadę. W śmiechojodze i w śmiechu, nawet nie chyba, tylko zrobię to. W śmiechojodze, w śmiechu tam są różne zabawy, różne pomysły, różne patenty, jak się śmiać, jak przywoływać sobie ten śmiech, jak podprogowo, progowo, na różne sposoby, ale jest fajna zabawa, mi się to bardzo podoba, że masz 5 palców u dłoni i zaśmiej się na 5 sposobów. <laughs> I <laughs> zobaczcie, jakie to jest idiotycznie śmieszne, ale śmieszne. Ja jadę teraz z moim psiakiem, z moją Milisią. Milisia wraca od fryzjera, nawet się patrzy na mnie i patrzy się teraz bardzo, co ta pancia tutaj tworzy. A pancia tutaj świruje troszkę. Nie, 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 Mili, połóż się na miejscu, bo Mili zaraz będzie też tutaj gwiazdą w ekranie. Lepiej niech sobie zostanie na miejscu. Także ten śmiech to jest coś, co w najgorszym momencie, w najtrudniejszym momencie, to jest coś, co wydźwignie cię z doła. To jest tylko teraz jak to zrobić, jak się zaśmiać, skoro jesteś w tym dole. Więc najpierw możesz po prostu, jak ten idiota, jak ta idiotka, po prostu powiedzieć ha, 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 a zrób te ha, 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 zrób bardziej z brzucha. I chociaż jesteś w dole, możesz przez łzy zrobić <laughs> i już to te łzy płyną dalej, ale też część naszego mózgu dostaje uśmiech, dostaje endorfinę. To jest takie trochę być może oszukiwanie mózgu, ale każdy patent jest dobry, jak działa. Podpowiadam. To jest też tak trochę jak ja mam swoją ulubioną, jedną z moich ulubionych komedii, jest Zakręcony Piątek i był taki czas, że jak ja dużo pracowałam, przychodziłam do domu, jeszcze potrzebowałam pracować, taką ja to nazywam papierologię, nie wiem, tylko wprowadzanie ofert, to ja puszczałam i ponieważ mój mózg, ja ten Zakręcony Piątek puszczałam sobie tam parę razy, sobie puściłam dla przyjemności, ale piękne drzewo. Coś niesamowitego, normalnie cuda natury. To prawie jak ten łoś. Kurczę, że tego się nie da zrobić stop klatka. Ani cofnąć na autostradzie nie mogę się. Holender, no piękne, cudne drzewo właśnie minęłam. Takiego jeszcze nie widziałam, a jestem fanem drzew. Uwielbiam patrzeć na drzewa, obserwować drzewa, śmieję się. Uważam, że chyba w którymś wcieleniu byłam drzewem i to jest moja rodzina. Bo mam wrażenie, że one do mnie mówią. I cicho zgubiłam wątek. Aha, że oglądałam tą komedię i w pewnym momencie właśnie też jak pracowałam i już byłam taka bardzo zmęczona, wystarczyło, że w tle leciała ta komedia i mój mózg pamiętał, że ja podczas tych dźwięków odpoczywałam, więc chociaż byłam fizycznie bardzo zmęczona, potrafiłam się skupić i pracować, bo słyszałam tam w tle tą komedię. Tak samo z tym śmiechem. Jak jesteś zdołowany, załamany, zabeczany, zareczany, zdołowany, nie wiem, w depresji, kurczę, no spróbuj, spróbuj dla cyrków, dla zabawy po prostu się pośmiać. Można też czasami, bo jednak różne rzeczy nas śmieszą i często nas śmieszą jakieś zachowania drugich osób i to jest takie, można powiedzieć, że to może być dla tej osoby, z której się śmieje człowiek, to może być smutne, no ale bo ze mnie jak się śmiali, czy jak się śmieją, to nie zawsze to jest takie, nie zawsze potrafię się do tego zdystansować i się śmiać razem ze światem, jak się ze mnie świat śmieje.
Ale jednak korzystajmy z tego i oglądajmy, nie wiem, te filmiki, na których się można pochichrać. Ja zawsze też zachęcam i polecam do kabaretów, do oglądania komedii śmiesznych. Naprawdę świetna komedia, to taka bardziej dla kobiet, to myślę, że ten Zakręcony Piątek, jeszcze szczególnie dla kobiet, które mają córki. Świetna komedia, bardzo stara komedia z Tomem Hanksem, to jest Skarbonka. Być może, jeżeli nawet nie lubisz tych komedii, to tą Skarbonkę z Tomem Hanksem zachęcam. Ona jest teraz takiej, to jest zupełnie inny styl nagrywania, więc w tym nawale tych produkcji filmowych, takich już na wysokim poziomie, gdzie ta scenografia, te scenerie 3D, gdzie my o tym nie pamiętamy, ale to wszystko, co widzimy w tle, to jest wszystko zrobiona komputerowa scenografia. 3D to nie jest stworzona scenografia naturalna. Myślę, że w Skarbonce te ile lat temu? 20 parę, myślę, może nawet 30. Kurde, no taka stara już jestem. To tam jeszcze to jest tak jakby jeszcze inny odbiór tego filmu, inaczej się go ogląda. Jest tam faktycznie jakiś temat, tam coś się dzieje, tam jest historia, tam są główni bohaterowie, tam nie ma rozpraszania uwagi, tam jest cały czas nawet wręcz taki humor, powiedziałabym, kreskówkowy, taki śmieszny. No zachęcam, polecam film Skarbonka z Tomem Hanksem. Bardzo, bardzo, zresztą świetna kreacja, tam jest też aktorki głównej, która odtwarza główną rolę. Oczywiście ja z moją pamięcią nie pamiętam Toma Hanksa, ponieważ to jest mój ulubiony aktor, to jego pamiętam, ale aktorkę, która grała jego boku, czy on grał u jej boku, no to świetna też kreacja, świetna po prostu. I no, pamiętajmy, że tyle lat temu. Także zalecam, zachęcam i polecam. Czy jakieś tam takie krótkie scenki, czy nie wiem, no pomyśl, co cię kiedykolwiek rozśmieszało. Warto, zwróćcie uwagę, bo jak ja na to zwróciłam uwagę, to kurczę się przeraziłam. Okazało się, że ja taka osoba zawsze rozchachana, rozchichana, no gdzieś tam będąc w tym smutku, w tym dole, w tym takim przygnębieniu, w tym takim czarnowictwie, to może, no chyba w pewnym sensie to takie już czarnowictwo, tak, w tym martwieniu, no człowiek totalnie mija dzień za dniem, dzień za dniem i ja doszłam do wniosku, że jak się tak zastanowiłam, to potrafi minąć tydzień i ja się może zaśmiałam raz, myślałam, że sarenki. Zaśmiałam się raz, a może dwa w ciągu tygodnia. Jest to straszne. Warto się śmiać non stop, tak jak oddychamy. Warto się śmiać, warto sobie zrobić jakiś czas w ciągu dnia, warto się śmiać z bliskimi, warto się śmiać, no z kim się da, to się po prostu warto śmiać. Więc dla rozrywki, dla relaksu. Dzisiaj taka fajna sytuacja. To jest gdzieś tam, może już też, to było takie ciekawe, ale może zapisane też już w gwiazdach, że właśnie Moja mama, taka osoba zawsze taka poważna, tam wczoraj jakiś tam news ode mnie usłyszała, który przewrócił jej do góry nogami cały świat. I normalnie ona powinna, wkurzyła się, ona opowiada mi. Tak się roześmiałam, bo się tak nie, ona tak jakoś to powiedziała, tak się wkurzyłam, że się aż uśmiałam z tego. No mi się to tak podobało, że ona w końcu zakończyła, powiedziała coś, że się wkurzyła, czy była wkurzona, ale nie poszła w ten swój schemat takiego utyskiwania, tylko aż się uśmiałam z tego. No to było rewelacyjne. Także ten śmiech, być może nawet teraz, w tych czasach, pamiętajmy, że mamy teraz pandemię, to jakaś tragedia, plaga normalnie na nas spadła, na nas ludzkość i bardzo dobrze, bo jesteśmy potworami. To, co my zrobiliśmy i robimy z ziemią. Także czas najwyższy na nas, że tak powiem, dla otrzeźwienia. Więc no, trzymajmy kciuki, żebyśmy się z tego wydźwignęli mądrzejsi, rozsądniejsi i żebyśmy nie musieli mieć takich przypominajek od losu. Także mamy teraz globalny problem pandemia, globalny problem susza. No ale jakby problem, on nie znika dzięki temu, że się smucimy, czy jakakolwiek inna sytuacja, jakikolwiek inny problem, on nie znika dlatego, że się smucimy, tylko on prędzej zniknie, właściwie nawet zniknie, jak się będziemy śmiać, będziemy dzięki temu rozluźnieni, wyluzowani. Też Ajahn Brahm powiedział takie świetne, on przy jakimś innym odcinku, tam on nie ma takiego odcinku o śmiechu, ale on zawsze zachęca do pozytywnego myślenia, do rozluźnienia, do odpuszczania, do zatrzymywania, ale też tak fajnie powiedział właśnie, że jak jest organizm rozluźniony, to wówczas energia w naszym ciele krąży bez barier, bez przeszkód. I organizm sam doskonale wie, co ma robić. I jak jesteśmy rozluźnieni, czyli te spięcie gdzieś rozładujemy, uwolnimy się od tego spięcia i napięcia, to organizm sam wyśle tam mechanizmy naprawcze i naprawi to, co trzeba. Czy to jest to, co ja powiedziałam, że my, nasz team, zespół, ciało, umysł i dusza świetnie sobie dadzą radę, tylko zechciejmy no, troszkę go posłuchać, skorzystać z tego, co jest proste i na wyciągnięcie ręki. Także no, dbajcie, dbaj, żeby tego śmiechu było jak najwięcej, nawet przygłupawego. A co mi tam? Więc coś jeszcze miałam takiego ciekawego powiedzieć na temat tego śmiechu i oczywiście mi to umknęło. Ale jak to się mówi, co się odwlecze, to nie uciecze.
O śmiechojodze najważniejsze powiedziałam, o tym, że ten śmiech jest taki leczniczy i taki uzdrawiający, to pamiętajcie. O tym, że to tak jak z tą miłością... O, zaczęło padać? Chyba nie. Chyba tyle owadów się zabiło na mojej szybie. No to akurat nie jest śmieszne. Ale ten śmiech, że mamy go na wyciągnięcie ręki, że możemy sami sobie jak zapodać w każdej chwili najlepsze lekarstwo świata. Szczególnie dla tych osób takich lubiących wpadać w ten taki stan nostalgii, przygnębienia. No śmiech może się okaże się zbawienny. Ja zawsze lubię mówić, że jak się śmieję, to mniej boli. Tak jak mówiłam, łatwo, trudno, różnie bywa w życiu. Teraz akurat te ostatnie lata były takie, bym powiedziała, mega trudne. I jak przypomniałam sobie o tym śmianiu, o śmiechu, to nawet widzę, że w domu, jak się częściej śmieję, to też jakby te sytuacje, które mi się zdarzają, one jakby są dla mnie mniej trudne. Bo ja już się śmieję, śmieję, śmieję kolejny miesiąc, to jak gdyby gdzieś tam wytworzony jest taki, no taka trochę, taka gąbka, taka trampolina może bardziej, że wpada problem i on tak się troszeczkę odbija. Ja go zauważam, on robi jakieś tam rozproszenie, jakieś zamieszanie na chwilę w moim życiu, ale robi zamieszanie tu i teraz i za chwilę go już nie ma. O, to ostatnio takie fajne, mega mi pomaga, że przeszłość zostawiam w przeszłości, przyszłość zostawiam w przyszłości, a ważna jest teraźniejszość, czyli ważne jest tu i teraz. A tu i teraz jest piękne słońce, jest akurat weekend, więc mamy piękny weekend. Przepięknie kwitnie rzepak na żółto. Ja myślę, że zakończę na tym. <laughs> Pośmiejcie się. Być może tutaj było coś śmiesznego, być może ten kawał opowiedziany przeze mnie. Także odtwarzajcie sobie, śmiejcie się do rozpuku i róbcie z tym, co chcecie. Dziękuję serdecznie. Dziękuję wszystkim wytrwałym. <laughs> Wszystkim wytrwałym. Wiecie co? Wcale nie jest tak łatwo mówić o śmiechu, kurczę blade. Albo potrzebuję jakiejś lepszej formy. Dzisiaj faktycznie to zmęczenie już tam gdzieś mnie dopada. Kolejna godzina w podróży plus te braki spania to jest cały czas ten sam dzień. Więc może sobie jeszcze kiedyś nagram jakąś kontynuację tego śmiechu, ale myślę, że chciałam koniecznie, bardzo, bardzo chciałam oddać hołd śmiechowi, chciałam taki szacunek, chciałam zwrócić Waszą uwagę na śmiech, na uśmiechanie się, na właśnie takie wyobrażenie sobie tych miłych chwil i ten przywoływanie uśmiechu na twarz. Także Śmiechu, śmiechu, śmiechu i jeszcze raz śmiechu i w śmiechu się żegnamy i do zobaczenia w śmiechu w kolejnym odcinku. Miejcie się radośnie i śmiesznie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia znowu.